Cześć, Ania Wróży. Witam Was serdecznie na czytaniach ogólnych dla żywiołu ognia, a więc zapraszam moje barany, lwy i strzelce. To czytanie na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Kochani, tak jak powiedziałam, czytania ogólne, a więc sprawdźcie swój znak księżycowy, swój ascendent, bądź zamówcie czytania indywidualne. Kontakt do mnie znajdziecie pod filmem. Kochani, a karty już dla Was są tutaj rozłożone, czekają na przekaz. No i zaczynamy. Witam Cię, baranie, na czytaniu sierpniowym. Dla Ciebie już karty są rozłożone. Zaczniemy od karty, która mówi o tym, jaką tu masz energię, moc. Jest to karta szóstki pentakli, a więc takie podejście sprawiedliwe, sprawiedliwe na zasadzie równości w dawaniu i braniu. Ile ktoś Tobie da, Ty tak samo tyle tutaj jakby dasz, obdarowujesz, tak? A więc takie podejście takiej, takiego sprawiedliwego dzielenia. Tu też jest informacja, która mówi, że w niektórych przypadkach będziesz, będziesz hojny, będziesz chciał kogoś tutaj obdarować. Także to jest taka energia, takie podejście na miesiąc sierpień właśnie Twojego tutaj znaku zodiaku. Dobrze, a teraz zobaczymy, co w kwestiach zawodowych. Niektórzy z Was, widzę tutaj ósemka buław, a więc poszły wiadomości w świat, zostało coś wystrzelone, jakieś działania, jakieś wiadomości, listy, maile, oferty. Więc mamy tutaj z Waszej strony bardzo mocne przyspieszenie, jeśli chodzi o sprawy zawodowe. Tutaj na sierpień pokazuje się dla Was taka sytuacja troszeczkę burzliwa, tak? Trzeba będzie tutaj manewrować, żonglować, żeby utrzymać ten, ten poziom, tą równowagę, dać sobie tutaj radę. Widać wkoło, w otoczeniu tutaj Waszym zawodowym są niespokojne wody, tak bym to powiedziała, a Wy pokazujecie mi się jako osoby, które będą musiały tutaj właśnie dokonać takiego żonglowania, aby się utrzymać na powierzchni. No, sprawa o co idzie? Sprawa idzie o jakiś kontrakt, o jakąś nową pracę, o może o zakup czegoś, coś, co da Wam fajny potencjał, coś, co coś, coś nowego, tak? Na pewno jest to coś nowego. Wy, moi drodzy, co z tego będziecie mieli? Nadal widać tutaj jesteście chętni, oferujecie siebie, jeśli chodzi o te sprawy zawodowe i tutaj Czekacie jakby na odzew, tak? Bowiem karta jeszcze jedna się nam tu położyła, która mówi o tym, że jest to inwestycja wasza jednak taka długoplanowa i na zyski trzeba będzie tutaj troszeczkę poczekać. A więc ta sprawa nie znajdzie finiszu w sierpniu. Ta sprawa wymaga większego czasu, no a tymczasem Wy będziecie po prostu czekać na wieści, na odzew. Widać tutaj jeszcze jest taka podpowiedź, że wcześniej z jakichś powodów byliście w takim zawieszeniu zawodowym czy finansowym. Był to czas przerwy, czas, w którym bardzo myśleliście, co tu zrobić, co polepszyć, jak, jak działać, tak? No i ta sytuacja, ta, ta cisza, ten spokój taki w tych kwestiach zawodowych spowodował, że tutaj Wy w końcu podjęliście jakąś inicjatywę, no i będziecie czekać na rozwiązanie. Jeśli chodzi o sprawy sercowe dla singli, pokazujecie mi się single jako osoby za, takie troszeczkę zablokowane. Myśli Was trzymają, nie pozwalają Wam iść do przodu. Widać jakaś tam gdzieś w tle, z tyłu pokazuje się jakieś, jakaś, jakieś rozczarowanie uczuciami. Coś się zaczęło i tak naprawdę szybko się skończyło. No i tak ta sytuacja spowodowała, że teraz jesteście właśnie w takiej pułapce myślowej. Kochani, do Was w sierpniu idzie możliwość spotkania jakiejś osoby, która równie do, te, tak samo szuka partnera już bardzo dłuższy czas, może jest po jakiejś terapii, po okresie, który wymaga jakiejś rekonwalescencji, może być to osoba również po jakiejś żałobie, tak? I taka osoba tutaj pojawia się w miesiącu sierpniu, moi drodzy, no i Wy z tej takiej jakby pułapki myśleniowej w końcu w sierpniu odważacie się zrobić ten pierwszy krok i to Wy nawiązujecie kontakt, oczywiście bardzo ostrożnie, jeszcze z takim dużym wyczuciem, nie chcecie, aby się sytuacja powtórzyła z przeszłości, ale niemniej jednak widać pełny tutaj entuzjazm po Waszej stronie i chęć i taka zaczepka, tak? Widać, że zaczepiacie tą osobę, że wysyłacie jakiegoś maila bądź odwiedzacie tą osobę, chcecie się skontaktować, spotkać i tak jak mówię, podszyte jest to dużą ostrożnością Waszą, ale jednak duża inicjatywa tutaj z Waszej strony. Bardzo, myślę, pozytywna karta, także myślę, że może być tu właśnie ta równość w dawaniu i braniu. No widać, Wasze podejście jest takie i będziecie chcieli obdarować osobę właśnie takim, takim właśnie podejściem.
Jeśli chodzi o e, związki, małżeństwa, moi drodzy, tutaj widać, że energia w sierpniu wasza pokazuje się jako osoby, które dużo myślą, rozmyślają. Niektórzy nawet e, mają jakieś bezsenne noce. E, Dlaczego? Dlatego, że tutaj jakieś doszły plotki, jakieś wiadomości. Tutaj, jeżeli do Was plotki nie doszły, to mm, sytuacje jakieś się pojawiły takie, że intuicyjnie wyczuwacie, że coś tutaj nie gra, jest to podszyte takim, takim podejrzeniem, tak? Będziecie chcieli y, to rozszyfrować, wyjaśnić. Y, I tutaj, moi drodzy, Wasz partner z kolei ma energię świata, na tym się kładzie sąd ostateczny. I moi drodzy, ja widzę, że Wasz partner bardzo w sercu się, bo tutaj jest konflikt wewnętrzny u niego. Myśli o jakiejś nowej osobie, która się w jego życiu tutaj pojawiła. Może być to nawet, powiedziałabym, osoba dużo, dużo młodsza od niego. No i tutaj taki mętlik jest w głowie. Oczywiście nadal będzie tutaj dążył do szczęścia rodzinnego i tak dalej, ale kładzie się na tym karta kłamstwa, niemówienia prawdy. Coś tutaj dla siebie będzie chciał jakby zachować. Moi drodzy, co tutaj między Wami? Ewidentnie kładzie się księżyc. Tu są jakieś sprawy, które wyjdą tak czy siak, ale są ukrywane, natomiast powoli zaczynają, że tak powiem, wychodzić. Dla Was to jest rozczarowanie Waszym właśnie partnerem. No, ale tak jak mówię, partner mimo wszystko będzie chciał jakby dążyć do tego, żeby mieć tę, tą rodzinę, zachować tą rodzinę, ale jednocześnie będzie ukrywał pewne informacje, pewne rzeczy przed Wami. Także myślę, że te Wasze podejrzenia tutaj, kochani, będą bardzo słuszne. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o Wasze czytanie, moi drodzy. Ja jak zawsze na koniec przesyłam Wam pozytywną energię, kochani. Subskrybujcie mój na, tutaj mój kanał. A na razie to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. A teraz zapraszam na czytania dla moich lwów na sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Dla Was czytanie, moi drodzy, karty rozłożone, Wasza energia króla denarów, a więc kontrola nad finansami, nad sprawami e, zawodowymi, jakby te bezpieczeństwo, uziemienie, to jest dla Was ważne. I jest tu taka duża samodzielność w Was, tak?
Dobrze, a teraz zobaczymy, co w kwestiach tutaj zawodowych. No, coś tu się wydarzyło w kwestiach zawodowych, aż dym poleciał. <laughs> Powiedziałabym, być może upominaliście się o coś, mieliście jakąś wizję, może upominaliście się o coś, co Wam się należało. No i widać, że podjęliście już pewne jakieś decyzje w tej chwili. Widać tutaj również taki element, że z całej tej, tego upominania gdzieś tam jakieś drobne rany są, że tak powiem, no ale w tym momencie, w tym momencie podejmujecie tutaj jakąś decyzję, jakby patrząc już w przyszłość, że co dalej z tego wyniknie, tak? No i miesiąc sierpień co Wam przynosi? Mamy tutaj kontakt z jakąś cesarzową, a więc z jakąś, co dla niektórych z Was szefową, tak? E, która widać, nie wiem, czy koleżanka, czy, czy ktoś w Waszym otoczeniu tutaj zawodowym z jakichś powodów, nie wiem, wyjeżdża do sanatorium, na jakieś leczenie dłuższe, jakaś choroba i ta osoba, że tak powiem, tutaj zachodzą duże zmiany, tu jest, składzie się koło fortuny, a więc jakieś nagłe wypadki, jakieś nagłe sytuacje powodują, że ta osoba niestety tutaj nie może być aktywna zawodowo. Nie wiem, może Wasz kontrahent. I co to dla Was da? Moi drodzy, widać, podejmujecie walkę, jest tu jakaś rywalizacja, wszystko chodzi właśnie o pieniądze, o wypłatę, a więc podejmujecie się, wchodzicie w grupę tych osób, które tutaj będą również walczyły o jakieś swoje prawa i tutaj widać ewidentnie, że no, podejmujecie tą walkę, rywalizację i o jakieś, o jakieś, nie wiem, rekompensaty, pieniądze, jakieś fundusze, coś takiego tutaj o to idzie, tak? Ale tak jak mówię, nagle coś tu się wydarza w tej właśnie tutaj otoczeniu zawodowym i Wy podejmujecie taką inicjatywę i działacie tutaj. A co słychać, jeśli chodzi o osoby będące singlami? No tak, moi drodzy, bardzo ładne karty Wam się rozłożyły. Od razu powiem, że w miesiącu sierpniu jest możliwość spotkania partnera docelowego. Jest jakieś miłe spotkanie gdzieś w parku, na ławeczce, Tak jak mówię, może to zapowiadać właśnie z tego jakąś, jakąś taką, taki związek na dłuższą metę. Dla Was to da, moi drodzy, zabezpieczenie, tak? No i możliwość założenia rodziny, tak? Rodziny wielopokoleniowej, a więc taki partner naprawdę, partner naprawdę taki stały, tak? Na całe życie. Ja widzę, Wy jesteście teraz w takiej, w takim statusie, niektórzy z Was, może kochanka, kochanki, osoby, która może właśnie intuicją bardzo dużo tutaj działa. No i planuje, tak, planuje swoją przyszłość. Tymczasem właśnie w sierpniu jest możliwość spotkania takiej osoby. No i tak jak mówię, partner docelowy i z tego wyjdzie po prostu rodzina. A więc bardzo fajne czytanie dla Was, moi drodzy. A co dla lwów będących w relacjach, w związkach? Kochani, Wasza energia to jest sądu, a więc bardzo surowo osądzacie może swojego partnera, bądź go rozliczacie. No tutaj czujecie się, dlaczego tak się zachowujecie? Dlatego, że Wy widzicie siebie jako ta osoba, która zawsze czekała na uczucie, że Wy wychodziłyście z tym sercem, z tym kielichem, a jakby ta druga strona nie. I teraz jakby jest coś takiego, jakbyście odczuwały, że partner jest teraz Wam to winien i chcecie z tego właśnie go rozliczyć, tak? No moi drodzy, co tutaj idzie? Partner ma jakieś plany co do przyszłości. Związane jest to z, oczywiście z jakimiś trudnymi decyzjami. I, I teraz tak, ja widzę, że chce dokonać jakichś zmian, myśli o zmianie, myśli o zakończeniu jakiejś, jakiejś takiej sytuacji, tej ciągłej takiej wędrówki w kierunku działania, zdobywania, bo tu kwestie materialne bardzo mocno się zarysowują. I tak jak mówię, męczy go to, że brak pieniędzy, tutaj męczą go sytuacje, które ciągle są niejasne, takie zamataczone, jakieś kłamstwa, jakieś niewyjaśnione sytuacje, to wszystko go gdzieś tam w sercu bardzo kuje, ale będzie dążył właśnie do budowania właśnie stabilizacji, do utrzymania tego wszystkiego. Ja tu widzę bardzo takie, powiedziałabym, karty, bardzo tutaj denary się pokazują i buławy, więc tutaj kwestie materialne mają bardzo ważne teraz znaczenie w Waszej tutaj relacji. No i właśnie chodzi o ten początek między Wami, o początek, o, o okazję zbudowania właśnie swojego gniazdka, może zakupu domu, mieszkania, ułożenia sobie życia, coś, co będzie świetnym potencjałem dla Was, dla całej rodziny. Także bardzo duże zaangażowanie Waszego partnera w budowanie właśnie tej stabilizacji, tak? Ale głównie wszystko jakby zmierza ku temu, że macie jakiś plan właśnie takiego ustabilizowania Waszego życia, tak? Unormowania. I w tym kierunku tutaj widzę bardzo mocno Wasz partner pracuje. Także to tyle, moi drodzy, jeśli chodzi tutaj o Wasze czytanie. Ja na koniec przesyłam Wam pozytywną energię. Dziękuję, subskrybujcie mój kanał. A na razie to wszystko. Dziękuję, pa! A teraz zapraszam moje strzelce. Sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci dla Was czytanie. Kochani, karta dla Was wylosowana Waszej mocy, predyspozycji, Waszego jakby podejścia w miesiącu sierpniu to Król Mieczy. A więc e, jakby tutaj jest decyzyjność po Waszej stronie. E, to, co do Was nie będzie pasowało, to będziecie odcinać, będziecie bronić swojej przestrzeni. I Wy, jakby Wasze słowo tutaj będzie najważniejsze, tak? Będą musieli się, będą musiały się osoby z tym wszystkim liczyć, a więc Wasza decyzyjność, tu jest podejście mądre, strategiczne, uczciwe, także e, tak to się pokazuje na miesiąc sierpień. No a sprawy zawodowe zobaczymy. No ostro, e, idziecie do przodu, tu widać jest, e, niektórzy z Was przedstawiają bardzo burzliwie swoje jakieś pomysły na kierunek rozwoju firmy, czy wa- waszej firmy, czy firmy, której, w której pracujecie. Hmm, Powiedziałabym bardzo gwałtownie i, i szybko przystępujecie do tego wszystkiego. I tu w miesiącu sierpniu trzeba będzie bronić się, bronić waszego projektu, waszego zamiaru przed biurokracją, przed różnymi osobami. Tutaj niektóre osoby mogą chcieć Was strącić ze stanowiska bądź z pozycji jakiejś tam zawodowej. Za tym wszystkim podszywa się diabeł, są to jakieś umowy, uzależnienia, trudne takie w ogóle sprawy, które nie będą łatwe tutaj. Mało tego, jest to walka o przetrwanie, bo jest tutaj zagrożenie utraty pracy bądź, bądź rozwiązania firmy, tak więc jest to walka o wszystko. No i tutaj miesiąc sierpień Wam przynosi taki moment, że będziecie o tym myśleć bardzo mocno, martwić się.
Nie będziecie, będziecie szukali rozwiązań, nie będziecie wiedzieli, co dalej zrobić. Boicie się w ogóle tej sytuacji, że niestety tutaj ta sfera zawodowa wygasa, tutaj te miejsce kończy się, tak? Jakby boicie się tych zmian, ale kochani, nie bójcie się, bo jeżeli te zmiany nastąpią i dojdzie do zamknięcia definitywnie albo firmy, albo będziecie musieli zakończyć pracę w tym miejscu, to kochani, będziecie dobrze zabezpieczeni dzięki waszem, waszej sile, tak, i waszej determinacji. Także tutaj pieniądze, będziecie dobrze zabezpieczeni, o tak bym powiedziała, tutaj nie ma jakichś takich krzywd dla Was. Także myślę, że jakieś zmiany tutaj zawodowe ostro pokażą się w sierpniu. Natomiast jeśli chodzi o, o związki, tak, dla singli, kochani, widać tutaj rywalizację, jesteście w grupie osób, walczycie o coś, bo pojawia się właśnie ktoś ciekawy, być może z zagranicy nawet, z jakiejś wielkiej podróży. Jakieś nowe, nowe, now, nowa sytuacja tutaj się klaruje dla Was na sierpień. A co za tym idzie, moi drodzy, dla Was będzie to karta kochanków, a więc romans, wybór, e, piękne uniesienia, mm, powiedziałabym, e, widać, że mm, zdobędziecie tą osobę, na której Wam zależy. No i tak jak mówię, bardzo romantyczne chwile Was czekają w sierpniu. Także więcej tu nic nie, nie dodam, bardzo fajne karty. Myślę, że jesteście zadowoleni. No a co dla relacji? Kochani, od razu mi się pokazuje, mm, duże zmiany zaszły, nagłe, po Waszej stronie, Wasza energia koła fortuny. Widać, jak sytuacja wyglądała beznadziejnie i oto Wasz partner, Wasz małżonek Was przeprasza i idzie nowe, nowe jakby życie, tak? Coś tutaj nabroił. Do czytania ogólne oczywiście nie będę dopytywała, co się tutaj wydarzyło, natomiast ewidentnie on tutaj ma szczere intencje i bardzo szczerze Was przeprasza. Daję Wam, ofiaruję Wam właśnie kielich, jest tutaj właśnie wiadomość, rozmowa. On chce budować dom, chce równowagi, wyciszenia, chce uzdrowić Waszą tutaj relację, jakieś ma plany, myśli o szczęściu rodziny i chce, żeby wróciło wszystko tak, jak było dawniej. Więc yy, moi drodzy, myślę, że trzeba dać szansę, bo tak jak mówię, tu są szczere intencje, naprawdę mega szczere intencje jego. Yy, Jego energia to czwórka buław, umiarkowanie, w sercu ma dziesiątkę, dziesiątkę kielichów, a więc moi drodzy, tu dużo jest kart, które przema-, jakby za, je, za jego stroną tutaj przemawiają, że, że po prostu to są jego szczere intencje i warto dać jeszcze jedną szansę, bo tak jak mówię, tutaj za tym idzie dla Was nowe, na nowo zaczynacie tutaj budować, także kreować Waszą relację. I to już wszystko, moi drodzy, ja bardzo Wam dziękuję i na zakończenie przesyłam Wam pozytywną energię, kochani. Subskrybujcie mój kanał. Dziękuję za wysłuchanie. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć.